Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w God of War. Tak więc widzę, że tutaj mamy jeszcze skrzynię po drugiej stronie. My się tutaj musimy przedostać, więc tutaj skorzystajmy z tej możliwości. Czy ja tutaj mogę strzelić? Aj kurczę, średnio. W co mogę strzelić? Nie widzę znacznika. Kurczę. No to mam zagwozdkę.
Ups.
A, wiem, dobra, czaję. Tam jest dziura przez chwilę. Ja muszę sobie tutaj wycelować chyba.
Cofa moc.
Kurde. Czy dobrze myślę? Muszę tam strzelić to w momencie, kiedy to będzie tutaj w tym miejscu. Nie, no kurde, to jest za wolno. Co jest? No innej możliwości nie widzę. A, o ja pierdzielę, dobra. Ha, ale bym próbowała, nie?
Udało ci się.
No ale naprawdę myślałam, że będzie trzeba strzelić to w trakcie. Dobra, no było można też po prostu łatwiej. Sobie człowiek potrafi utrudniać życie czasami.
Ci wszyscy umarli. Tam jest bezpiecznie?
A myślisz, że tu jest?
O, patrzcie, tutaj jest skrzynia. A przez chwilę już bym zapomniała o niej. Chodźmy, najpierw weźmy, zobaczmy, co jest w środku. Dobra. Sporo tej stali tu zbieramy. Zauważyłam. Ciekawe, do czego będzie nam potrzebna. Sporo zwłok tutaj leży. Raczej chyba nie świadczy o niczym dobrym.
Możemy iść dalej?
Wyczuwam tu jakiegoś potwora.
O! Co tak śmierdzi?
Teraz! Czy to sługi Hel? Są nietknięci. Spójrz! Niech ktoś rozpali ogień! Sigmund, twoje noże! Tyle dni bez kawałka mięsa.
Mięsa? Chodzi o nas?
Stań za mną.
A co jeśli zmienią się jak inni? Musimy utrzymać ich przy życiu. Obdzierać z mięsa. Kawałek po kawałku.
Zajmę się nimi, chłopcze.
Dobra, rozwalmy ich zatem, korzystając tutaj z tej furii. O, oni są na pierwszym poziomie, więc nie jest najgorzej. Dobra. Jeszcze gdzieś kogoś słyszę. Okej. Oż ty się tu kurde schował, patrzcie. O, no tu. A! Nie zauważyłam go. Zostaw Atreusa!
Atreusie! Chłopcze! Odetnij się od tego. Chodź. Czeka nas długa droga.
Faktycznie, patrzcie, oni się zmieniają. Oż kurczę.
Sam się tym zajmę.
Dobra, wykończmy go.
Wrócili. Oni wrócili.
Już po wszystkim.
Chcę stąd iść.
Więc pozbieraj się. Musimy znaleźć wyjście. Tamten łańcuch. Tutaj.
Dobra, tutaj możemy
Idź opuścić łańcuch.
podnieść Atreusa.
Okej.
Ciężka przygoda dla małego chłopca. Ojejku, jest strasznie przybity.
Atreusie, łańcuch.
A tak, łańcuch.
Niesamowite, jak widzimy oddech Kratosa. To jest po prostu...
Zadręczasz się, chłopcze. Zrozum. On by cię zabił.
Wiem, musiałem to zrobić, wiem, ale...
Więc wracamy do domu.
Co?
Tak łatwo się poddać. Na samym początku.
Nie! Nie poddaję się! Dam radę. Muszę tylko... Muszę złapać oddech. Wchodź na górę. Jestem gotów.
No to idziemy na górę. Dobra, tam nie mogę przejść, więc chodźmy tędy.
Posłuchaj mnie. Wojownik musi się wyzbyć emocji, jeśli ma być skuteczny. Przed nami mordercza przeprawa. Nie dla chłopców. Musisz być wojownikiem.
Rozumiem.
Dobra, tu mamy skrzynię.
Na co czekasz? No dalej, dalej, ruszaj się!
O, patrzcie, tam u góry mamy jakieś srebro. Ciekawe, jak się tam dostać. Ojejku, a co to jest? Jakiś wielbłądek? Jaki dzióbek.
Nie mogę zmusić tej szkapy, żeby przeszła przez most.
Boi się czegoś w tamtych drzewach.
Że co, proszę?
Ojcze, rzuć toporem w te drzewa po drugiej stronie. O te tam, z białą korą.
To czy to? To chyba. Takie brzozy.
Miałeś rację.
No, mądraliński z ciebie chłopak. Jesteś chłopcem, prawda? Ja!
Ma jakieś imię?
Nie wiem. Nigdy nie zapytała mnie o moje, więc ja nie pytałem o jej. Ja!
Jak się zwiesz?
Brok.
Vera Logan.
To wielbłąd na dwóch nogach.
Ej, pewnie mi nie uwierzysz, ale ten twój topór, to ja go zrobiłem.
Taki niezły dinozaur.
Razem z bratem. Jedno z naszych dzieł. Więc nie pozwól się do niego dotykać nikomu poza nami. Ja! Musisz się z nim obchodzić. Inaczej długo ci nie posłuży. Mogę go dla ciebie wzmocnić, choćby zaraz, jeśli chcesz, sukinsynu. To co ty na to? Ha!
Masz rację. Nie wierzę ci. Chodź, chłopcze.
Pod rękojeścią jest runa w kształcie widelca. Digrbikia Dumbr Bakrauf. To był nasz znak, mój brata, zanim się rozeszliśmy. Mam przy sobie jego połowę, widzisz? To jak, chcesz, żebym go ulepszył, czy nie?
Dobrze. Oczekuję wzmocnienia.
<laughs>
A gdzie druga połowa znaku?
Mają mój przygłupi brat. Ale to ja mam cały talent. Spójrzcie! Chodźcie, zapraszam. No to koniec ciszy i spokoju.
Ulepsz broń. Sklep Broka. Witaj w krasnoludzkim sklepie. Tu możesz ulepszać posiadane wyposażenie lub stworzyć zupełnie nowe. Ulepsz broń. Brok dał ci mroźny płomień, to rzadki surowiec. Zasoby znalezione podczas wędrówki mogą być wykorzystane do tworzenia lub ulepszania wyposażenia. Wciśnij X, aby wybrać Lewiatana. Okej, wyposażenie Kratosa posiada poziomy siły i statystyki. Ulepszenie topora zwiększa jego poziom i daje premię do siły, która przekłada się na ogólny poziom siły i statystyki Kratosa. Poziom siły i statystyki Kratosa są wyświetlone w tym miejscu. Wciśnij L3, aby wyświetlić opisy statystyk. Obrażenia od ataków runicznych można zwiększyć, zwiększając wartość run. Czasy odnowienia ataków runicznych można skrócić, zwiększając wartość czasu odnowienia. Każda statystyka ma wpływ na inne artefakt, na inne efekty w rozgrywce. Ponownie wciśnij L3, aby ukryć opisy. Podczas ulepszania przedmiotu poziom siły i statystyki zostaną wyświetlone na karcie przedmiotu oraz zostaną uwzględnione w statystykach Kratosa. Ulepszenie broni zwiększa te statystyki na stałe. Inne przedmioty muszą być używane, aby wpływać na statystyki Kratosa. Zasoby wymagane do ulepszenia przedmiotu znajdują się na dole karty przedmiotu. No dobrze, możemy przytrzymać kwadrat, aby ulepszyć Lewiatana. Ulepszenie ukończone. W zakładce umiejętności dostępne są nowe umiejętności. Okej, topór osiągnął poziom drugi. Aby ulepszyć go dalej, znajdź kolejny mroźny płomień. Ulepszanie broni umożliwia odblokowanie nowych umiejętności. Zajrzyj do zakładki umiejętności w menu pauzy, aby je odblokować. Wciśnij kółko. Wciśnij lewy krzyżak, aby przejść do menu rzemiosła, gdzie możesz stworzyć nowe wyposażenie. Okej, no to co my tu mamy po kolei? Stwórz, ulepsz, kup, sprzedaj albo zgubione przedmioty. Tutaj niczego nie ma. W sprzedaży mamy artefakty, zabawki.
Sprzedaj zabawki w sklepie, by zarobić nieco srebra. Nie przydadzą ci się podczas podróży. Okej, no to w takim razie mogę sprzedać to.
Mam nadzieję, że tego chciałeś.
No tak, no skoro nam się nie przydadzą, no to po co mi one? Kup, brak przedmiotów, super. Ulepsz, lewiatan już jest ulepszony maksymalnie jak mogę. Mogę też ulepszyć szpon.
Co podać, mały gnojku?
A, czyli do ulepszenia ta miękka stal będzie nam potrzebna. Zwiększa obrażenia zadawane przez strzały i umożliwia zakup nowych umiejętności szpona za punkty doświadczenia.
Co jeszcze?
Możemy też stworzyć tułów. Tunika z buja albo naramienniki ze skóry dzika. Ogólnie to i to jest słabsze, więc no nie będę tego robić. Też jest dosyć drogie, chociaż mamy 17 tysięcy srebra, a to kosztuje tylko 5. Więc nie jest najgorzej. Pancerz Atreusa.
Ten tu?
Mamy precyzyjny strzał. Wrogowie w powietrzu otrzymują zwiększone obrażenia. Podstawowa tunika. Podstawowy strój runiczny.
Coś ci chodzi po głowie?
Może ten szpon sobie ulepszymy?
Młody.
No tak, no bo raczej chyba nie znajdziemy innego, więc... Zastanawiam się teraz, czy to ulepszyć, żeby nie zmarnować tej stali. Dobra, ulepszmy.
Sprawdź, czy będzie strzelał bardziej prosto. Czego jeszcze trzeba?
To chyba wszystko.
Nie chcę nic mówić, ale nasi przyjaciele z drzewa wrócili po dokładkę. Dalej, sprawdź topór w akcji.
Znajdzie się dla mnie miejsce?
Tylko niczego nie popsuj.
Wow! No nie powiem, przydałoby mi się to trzecie jabłuszko. Kurde, ale mi oni życie odbierają.
Ujdzie!
Wiesz, co ujdzie? Moje ruchy!
Ha! Kurczę, ale ich tu jest sporo.
Świetne jest to, że topór w momencie, kiedy wraca, to też zadaje obrażenia. Aż kurczę, no. Tak jakby uderza podwójnie. Nawet to uderzanie, w sensie te rzuty bardziej się opłacają.
Powiem ci, twój ojczulek to rzeźnik. Pójdziesz w jego ślady?
Tu gdzieś widziałam...
Nie wiem.
O, patrzcie, jest kolejny.
Ta droga. Dojdziemy nią do góry?
Tak, biegnie w tym kierunku. Chcecie zobaczyć moje towary?
Chodź.
Miło było cię poznać, Brok. Pomyślę nad imieniem dla twojej bestii.
Może nazwę ją pieprzoną wdzięcznością. Ej, pieprzona wdzięczności, do mnie!
Dobry jest.
Dobre!
Patrzę, czy tutaj coś się nie pochowało. O! Tutaj mamy tego.
O, nie zauważyłem tego.
Znalezione maski. Jedna z 9. Czyli kolejne przedmioty kolekcjonerskie. To co, namyśliłeś się? Czy masz coś na sprzedaż jednak?
No to co będzie tym razem?
Nie, nic nie ma.
No to powodzenia w szlachtowaniu.
No, powodzenia, powodzenia. Dobra. Zobaczmy, czy właśnie w umiejętności mamy nowe odblokowane. A, czyli te umiejętności nie odblokowują się od naszego poziomu, tylko poziomu naszej broni. Zobaczmy, co mamy. Lodowy wybuch. Wyceluj i przytrzymaj R2, aby naładować lewiatana i wywołać przy trafieniu eksplozję zadającą obrażenia od mrozu. Kombinacja precyzyjnego rzutu. Po wykonaniu precyzyjnego rzutu, słabe punkty i trafienia w głowę, wciśnij trójkąt podczas błysku, aby przywołać lewiatana i sprawić, że następny rzut lub atak w zwarciu zakończy się eksplozją zadającą obrażenia od mrozu. No to tak, kolejny mroźny pęd. Podczas biegu wciśnij R1, aby wykonać atak ze skokiem. Fajnie. Wieczna zmarzlina. Wykonuj ataki w szybkich seriach, nie odnosząc obrażeń, aby naładować lewiatana i zadawać obrażenia od mrozu przy każdym trafieniu.
Wirująca nawałnica. Wykonując unik, wychyl w przód i wciśnij R1, aby wprowadzić szybki atak toporem. Ten mi się podoba. Te szybkie ataki. A co my tu jeszcze mamy? Z tarczą nic, ale mamy też w mocy Ej, czemu to jest dalej ukryte? Ciekawe. Okej, moc Atreusa zwiększa obrażenia zadawane przez strzały i w walce wręcz. Wprawny strzelec zwiększa prędkość oddawania strzałów ze szpona. To byłoby nawet ciekawe. Jednak mimo wszystko wykonuj ataki w szybkich seriach, nie odnosząc obrażeń, aby naładować lewiatana i zadawać obrażenia od mrozu przy każdym trafieniu. Wiecie co? Ja sobie to wykupię. Tak więc mamy już dwie umiejętności. Zobaczmy, jak to się tutaj na mapie prezentuje wszystko. Dobrze, tutaj tą ukrytą komnatę mamy. No, wtedy jak szliśmy, to nie mogłam jej otworzyć. Więc ciekawe, jak to będzie później. Też mamy ten sklep zaznaczony. Okej. No dobrze, zatem, moi kochani, będzie to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!